Poeci dla dzieci. Wiersze i wierszyki w czasie kwarantanny. Na motywach Jacka Kotlicy Tryptyk o prądzie. Powiedzcie skąd? Powiedzcie jak i skąd i dokąd płynie prąd? Kiedyś nad rzeką Radunią prąd sobie szedł i nagle odfrunął. A potem usiadł na drutach jak jakiś bemol lub jakaś nuta. Płynął prąd do elektrowni bez kabla, koszulki <laughs> i spodni. Była noc i wszyscy już spali. Słabo widać prąd z oddali. Jeśli płynął, no to jak? A, pewnie tak, jak w naszych snach. Ale czasami zdarza się, że nie ma prądu, nie ma prądu, nie ma prądu w całym mieście. Czy ktoś palec w gniazdko wtykał? Czy to sprawka bezpiecznika? Nie, ależ skąd? Ależ skąd? Ja tu tylko stałam. I naprawdę, i na pewno palca w gniazdko nie wtykałam. A może w gniazdku ptaszek siedział? Może w gniazdku ptaszek siedział? Może ptaszek się przestraszył i po prostu światło zgasił? Ależ skąd? Ależ skąd? To nie ptaszek światło zgasił. Ależ skąd? Ależ skąd? W takim gniazdku mieszka prąd. Pogasły już światła w domach i mieszkaniach. Czas poszukać w bajkach mądrego przesłania. Prąd na pewno nie śpi, nawet w jasny dzień. Wie, gdzie światła więcej, tam ciemnoty mniej.